Beczki. Dostałem taki list. Widz poprosił o to, żeby niejako zapytać kogoś znanego, nagłośnić tę sprawę, a mianowicie polski vloger o pseudonimie Szarpanki z Życiem twierdzi, że został zaatakowany w Mielnie przez obcokrajowców, dostał maczetą w głowę i uwaga, oczywiście tej sprawy nie znamy w szczegółach, nie wiemy, co tam się dokładnie wydarzyło, ale on twierdzi, że po pierwsze takie rzeczy się tam dzieją regularnie, a po drugie polskie służby nie kwapią się, żeby tę sprawę wyjaśniać, rozstrzygać. On niejako się musi o to dopominać, a podkreślam, dostał maczetą w głowę i jeszcze po trzecie media się tym za bardzo nie interesują. I tak się zastanawiam, bo w waszej partii pojawia się taka retoryka, że my nie możemy dopuścić do tego, żeby w Polsce pojawiły się te problemy z imigrantami, do których dochodzi na Zachodzie. Może to już jest za późno, może one są, tylko jeszcze nie są nagłośnione, bo takich filmików z różnych zamieszek, starć, pobić pojawia się w sieci coraz więcej.
To prawda, te filmiki też zaczęły do mnie docierać. Tej sprawy, o której mówiłeś, nie znam, więc ciężko mi się o niej wypowiedzieć. Teraz pytanie, czy rzeczywiście to już się dzieje w takiej skali większej niż incydentalna. Nie znam statystyk, ale wydaje mi się, że nie. To znaczy z wszystkich statystyk dotyczących bezpieczeństwa, które obserwowałem, wynika, że póki co poziom bezpieczeństwa w Polsce jest drastycznie wyższy niż na Zachodzie. No tylko w zeszłym roku w Holandii było 600 zamachów bombowych, w Szwecji 150 zamachów bombowych. W Niemczech rocznie dochodzi teraz do ponad 700 gwałtów zbiorowych rocznie. Są jakieś astronomiczne liczby i w żadnym wypadku się do tego jeszcze w Polsce nie zbliżamy. Natomiast problem jest oczywisty. Pierwszy, mamy bardzo duże, wyraźne, negatywne skutki masowej imigracji z Azji czy z Afryki do krajów Europy Zachodniej. One są teraz obserwowalne, one wychodzą ze statystyk dotyczących bezpieczeństwa. W Niemczech ci tak zwani uchodźcy odpowiadają za 2,5% społeczeństwa i za 15% przestępstw przeciwko zdrowiu i życiu, za 12,5% czy 13% seksualnych. Tak? Ta nadreprezentacja przestępców wśród tych masowych imigrantów z Azji i z Afryki jest po prostu druzgocąca. Problem też jest taki, że poprawność polityczna wywołana przez tą lewicową ideologię na Zachodzie uniemożliwia głośne, otwarte i szczere mówienie o tym problemie. W Polsce na szczęście jeszcze jest lepiej i bardzo bym nie chciał, żebyśmy te możliwości dotyczące pełnej wolności słowa i omawiania faktów, żebyśmy te możliwości w Polsce stracili. Też kolejna lekcja z Zachodu, jeżeli raz ktoś otworzy się na masową imigrację z państw o zupełnie innej kulturze, to potem ten proces jest nieodwracalny. To znaczy nie da się potem milionom ludzi powiedzieć, że musicie wyjechać z Francji, bo wasi dziadkowie tu przyjechali, a pradziadkowie już tu nie mieszkali. Tak? Takich rzeczy się nie robi. Więc Francuzi, Niemcy, Brytyjczycy, Szwedzi, Holendrzy mają olbrzymi problem. Nie wiem, co oni z tym zrobią, nie wiem, czy cokolwiek da się jeszcze z tym zrobić, ale Polska z całą pewnością nie jest jeszcze na tym etapie i musimy zrobić wszystko, co możliwe, żebyśmy nigdy tam nie zaszli.